Siemanko moi drodzy, jak z pewnością zauważyliście, połowa duetu Avi i Louis Villain, a konkretnie ten drugi, wypuścił niedawno singiel, którego sprawdzenie znajduję dość interesującym głównie z dwóch powodów. Po pierwsze, jego numery, czy też takie z jego udziałem, które miałem okazję słyszeć, a także fakt, że na koncercie, który widziałem i słyszałem na żywo, gdyby nie Louis, to większość publiki prawdopodobnie by zasnęła, pozostawił we mnie przekonanie, że jest to zwyczajnie solidny zawodnik. A po drugie, tytuł, który mimo nieco innej pisowni, a co za tym idzie innego znaczenia, no automatycznie, przynajmniej mnie, przywodzi na myśl no, legendarny już hicior grupy Modern Talking, Cheri Cheri Lady z osiemdziesiątego piątego roku. I to właśnie jeszcze budzi taką dodatkową ciekawość, czy, czy ten numer będzie, będzie ze wspomnianym kawałkiem jakkolwiek rezonował, czy to tekstowo, czy brzmieniowo, a może jedno i drugie, a może żadne, <laughs> a może po prostu odpalę i sprawdzę. Zatem, szanowni państwo, Louis Villain w utworze Cherry Lady. Zapraszam. No, jakby ktoś bardzo, bardzo się uparł, to mógłby próbować doszukać się w bicie jakiegoś podobieństwa, ale nawet jeżeli by coś znalazł, to myślę, że byłoby to mocno naciągane. Moim zdaniem, jeżeli już, to ewentualnie taka naprawdę delikatna inspiracja. Tak czy owak, póki co, beat brzmi dobrze. Bardzo dobrze.
Leciało Cheri, Cheri Lady, ale szary, szary świat. Byłem cały czas na
Okej, okej, to już y, nie mamy wątpliwości, że y, skojarzenie było zasadne. Pozostaje zatem tylko pytanie, czy i w jakim zakresie utwory będą ze sobą korelować.
Leciało Cheri, Cheri Lady, ale szary, szary świat. Byłem cały czas na pętli jak M Z A. Nie byliśmy święci, setki zalet, tysiąc wad. Gdy wiedziałem, co się święci, to wiedziałem, trzeba wiać stąd. Nieraz nam przecięła się Ariadny nić, ale nie ma takich ran, których się nie dało zszyć. Dałem kredyt zaufania, a nie chodziło o zysk. Odebrałem go z nawiązką, właśnie rzucam ci nią w pysk, pa. To już nie
A, odebrałem go z nawiązką, ale Kredyt czy zysk? Bo zasadniczo to oba przypadki nie byłyby pozbawione sensu. W pierwszym y, dał kredyt zaufania, y, które prawdopodobnie zostało w taki czy inny sposób zachwiane, więc go odbiera. Z nawiązką, czyli jak mniemam, y, teraz ufa jeszcze mniej niż przed udzieleniem tego kredytu. A w drugim y, postanowił zaufać, y, czy dać ten kredyt, ale y, nie po to, aby na tym zyskać. Y, I przy okazji wcale nie musi chodzić o hajs. A jak nie wierzysz w te dobre intencje, czyli jakby y, automatycznie nie zrewanżowałeś się też swoim zaufaniem do Louisa, to w takim razie on cię pierdoli <laughs> i z ewentualnego zysku zabiera tylko tyle, ile sam włożył w te relacje, a nadwyżką rzuca ci w pysk. Jako potwierdzenie, przypieczętowanie swoich słów, że to wszystko nie było dla zysku. Ma to sens, czy na początku wypowiedzi powiedziałem, że ma, a potem tak to pokręciłem, że go zabiłem? <laughs> Bo tak bywa. Nie no, <laughs> chyba, chyba jest git.
Chodziło o zysk. Odebrałem go z nawiązką, właśnie rzucam ci nią w pysk, pa. To już nie marzenia, a plany. Malowaliśmy niejedno, nie dając przy tym plamy. Żyjemy w Polsce, choć miewamy różne stany. Dziś rachunek dwa tysiące, ale nigdzie jak u mamy. To moja droga, na której było blisko, bym się odholował. Jestem żywym przykładem, że można od nowa. Tu prawda chodzi naga, ja ubieram ją w słowa. Zobacz, czytaj mnie po oczach, a nie
Okej. Okay. Muszę wam wyznać jedną rzecz. Mianowicie pod którymś ze starszych odcinków jestem prawie pewien, że to było Czemu Bugs od Bugsa. Jakiś gość zesrał się do mnie takim zarzutem, że o, podniecam się najprostszymi dwuznacznościami. I pamiętam, że nielekko się wtedy wkurwiłem. Co prawda głównie ze względu na y, ofensywny, jadowity sposób, w jaki to napisał, ale też na to, że y, wtedy według mnie y, to wcale nie były proste, tylko właśnie wysokich lotów zabiegi. Ale z czasem, y, jak już trochę tych rapsów posłuchałem, y, to y, oczywiście obok tego, że gość dalej jest fiutem, że nie napisał tego y, kulturalnie, konstruktywnie, tylko, tylko z żółcią, to muszę przyznać rację, że wtedy e, faktycznie wydawało mi się to jakieś e, mega warsztatowe. Natomiast teraz e, te takie dwuznaczności, e, jak na przykład e, bycie na pętli e, w kontekście sznura, zapętlania kawałka, czy właśnie pętli M Z A, bycie w różnych stanach w sensie emocjonalnych i U S A, zszywanie czegoś nicią Ariadny, czy y, ubieranie w słowa nagiej prawdy, choć wciąż fajne, to y, faktycznie teraz wydają mi się y, dość proste, żeby nie powiedzieć standardowe, powszechne. Czy w przypadku właśnie tej y, pętli to już wręcz pospolite. I przyznam nawet, że teraz to już y, w większości przypadków, y, pewnie to zauważyliście, y, nawet nie chce mi się zatrzymywać kawałka y, po, po takim wersie, Tylko po to, żeby przypieczętować fakt wyłapania przeze mnie tego typu zabiegu. I nie zrozumcie mnie źle, to nie jest jakiś, jakiś zarzut czy przypierdolka w stronę, w stronę Louisa, tylko, tylko taka myśl, którą chciałem się podzielić. A wracając do samego numeru, to ten fragment naprawdę fajnie mi siedzi. I brzmieniowo, i mimo wszystko tekstowo, i wykonawczo przede wszystkim. Wszystko tu jak najbardziej gra.
Chodzi naga, ja ubieram ją w słowa, zobacz. Czytaj mnie po oczach, a nie po minie. Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. Czytaj mnie po oczach, a nie po minie.
Hmm.
Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. W pustym pokoju czuć Dior,
E, no, tutaj pełna zgoda. W sensie bardzo często jest tak, że robimy przysłowiową dobrą minę do złej gry, ale emocji zawartej w naszym spojrzeniu na dłuższą metę nie ukryjemy. I teraz tak myślę, że w tym kontekście to to e, ubieranie w słowa nagiej prawdy nabiera takiego jeszcze dodatkowego znaczenia. Nie jako po prostu wyrażanie jej, tylko właśnie zakłamywanie, oszukiwanie samego siebie. Naga prawda jest taka, że odczuwa ból, a on ją ubiera, czyli zasłania, chociażby robiąc dobrą minę. Dlatego zaleca podjęcie próby wyczytania jej jednak z oczu. Bardzo spoko.
drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. W pustym pokoju czuć Dior i papierosy. Miałem w głowie pierwszy milion i ten ciągły nie
O masz. <laughs> Ten Dior, kolejny temat, podobny do tych, do tych dwuznaczności. Tak ekskluzywny, że aż pospolity przez wspominanie o nim przez co drugiego rapera. I jeszcze to mieszanie się jego zapachu z zapachem jakiejś meliny, czy alkoholu, czy, czy właśnie papierosów, no też już się stało w moim odczuciu takim standardowym zabiegiem.
mnie. W pustym pokoju czuć Dior i papierosy. Miałem w głowie pierwszy milion i ten ciągły niedosyt. Rzucałem to na szale, potem odpalałem skręta, nie zaprzeczam. Robota paliła mi się w rękach, życie pisze scenariusze i to chyba cyrlica.
No.
Różne znaki, które ciężko rozczytać. Ludzie zadają mi pytania, czemu rap? A ja ciągle szukam odpowiedzi, czemu ja. Od L do V, jak od przegranej do wiktorii. Przeszliśmy przez to bagno.
A, że lose i victory. <laughs> Okej, dobra. <laughs>
Odpowiedzi, czemu ja. Od L do V, jak od przegranej do wiktorii. Przeszliśmy przez to bagno, teraz przejdźmy do historii. Czysta brudna prawda, niepierdolony imidż to nie falstart. Po prostu dwa kroki przed nimi. Potrzebny hit, znowu Menago dzwoni. Jaki hit, kurwa, przemas, każdy wers boli. Najlepsze numery pisałem w najgorszych chwilach.
Wow.
Rozmazywało się życie mi, a jej makijaż.
Rozmazywało się życie mi, a jej makijaż. Ciekawe, czy w sensie, że najgorsze chwile, chwile y, Louisa również y, w niej y, wywoływały łzy, a w rezultacie rozmazywanie się makijażu, bo po prostu przeżywała to razem z nim, czy może ona była głównym powodem tych najgorszych chwil? A może, jak często bywa, wzajemnie dla siebie byli powodami najgorszych chwil.
Rozmazywało się życie mi, a jej makijaż. Czytaj mnie po oczach, a nie pominie. Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. Czytaj mnie po oczach, a nie pominie. Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie. Czytaj mnie po oczach, a nie pominie. Co daje, to wraca i nie pominie. Z jednej strony nie czuję, z drugiej boli mnie. Było co było, ale przeszłość znowu goni mnie.
Okej, no nie widzę specjalnych zbieżności z utworem Modern Talking, ale może to i dobrze, bo wtedy kawałek byłby zasadniczo love songiem. A co do samego przedmiotu dzisiejszego odcinka, to e, dobry numer, naprawdę dobry. E, I choć tekstowo jest e, może nie kwintesencją, to by było za dużo powiedziane, ale e, co najmniej częściowo takim drobnym przykładem na to, e, jak opowiadać o czymś przez kilka minut i zasadniczo niewiele o tym powiedzieć, to i tak w pewnym sensie dostarczył mi tego, czego potrzebowałem. Bo bardzo fajny beat, swoją drogą też spod ręki Louisa, i generalnie fajne brzmienie, konsekwentne, surowe, powiedziałbym, wykonanie, bez efekciarstwa czy wpychania na siłę jakichś udziwnień. W ogólnym rozrachunku tworzą naprawdę przyjemną całość, do której z dużą dozą prawdopodobieństwa chętnie wrócę. Czyli reasumując, czy też czyniąc długą historię krótką, bardzo dobra robota, panie Louis. I tym zadowolonym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli wam się podobało, to będę bardzo wdzięczny za łapę w górę i suba. Jeżeli ktoś miałby ochotę wesprzeć moją działalność, to linki w opisie. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!